Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P dwieście pięćdziesiąt dwa B brzmi jak zakres slash wydajność obwodu czujnika jakości oleju silnikowego. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może być pisana jako zakres slash wydajność obwodu czujnika jakości oleju silnikowego. Opis techniczny i dekodowanie błędu P dwieście pięćdziesiąt dwa B. Kod błędu O P T P dwieście pięćdziesiąt dwa B jest ogólnym kodem błędu zdefiniowanym jako błąd zakresu działania obwodu czujnika jakości oleju silnikowego. Jest on ustawiany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrywa niedopasowanie zakresu wydajności w obwodzie czujnika jakości oleju silnikowego lub w samym czujniku. Czujnik jakości oleju silnikowego jest przeznaczony do monitorowania stanu w celu zapewnienia odpowiedniej jakości smarowania wewnętrznych elementów silnika. W większości przypadków czujnik jakości oleju silnikowego jest zainstalowany w misce olejowej silnika lub wewnątrz silnika. Wszyscy główni producenci pojazdów zalecają sprawdzanie jakości i wymianę oleju silnikowego co najmniej raz w roku, nawet jeśli przejechany dystans jest znacznie mniejszy niż zalecany. Gdy moduł P C M wykryje niedopasowanie napięcia lub rezystancji w obwodzie czujnika jakości oleju silnikowego, ustawiany jest kod P dwieście pięćdziesiąt dwa B i może zapalić się kontrolka Check Engine. W niektórych przypadkach P C M może wyłączyć silnik, aby zapobiec uszkodzeniu elementów wewnętrznych. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P dwieście pięćdziesiąt dwa B dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna Check Engine na panelu sterowania. Kod zostanie zapisany jako usterka. Może zapalić się wskaźnik niskiego ciśnienia oleju. Komunikat wymiany oleju na zestawie wskaźników. Nieprawidłowy rozruch silnika lub całkowity brak rozruchu. Wada jakości i ciśnienia oleju P dwieście pięćdziesiąt dwa B jest uważana za poważną i należy ją jak najszybciej usunąć. Słabe smarowanie może spowodować trwałe uszkodzenie wewnętrznego silnika. Przyczyny błędu.
Kod P dwieście pięćdziesiąt dwa B może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Czujnik jakości oleju silnikowego jest uszkodzony. Olej silnikowy jest złej jakości. Przekroczono interwał wymiany oleju. Niski poziom oleju silnikowego. Wadliwa lub uszkodzona wiązka przewodów. Skorodowane, uszkodzone lub poluzowane złącze. Przepalony bezpiecznik lub wkładka bezpiecznikowa. Czasami przyczyną jest wadliwy moduł P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P dwieście pięćdziesiąt dwa B? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P dwieście pięćdziesiąt dwa B. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody usterek za pomocą skanera O P T I. Wyczyść kody i sprawdź, czy kod błędu P dwieście pięćdziesiąt dwa B pojawi się ponownie. Sprawdź poziom i stan oleju silnikowego. W razie potrzeby wymień olej wraz z filtrem. Sprawdź wiązkę przewodów, złącza i bezpieczniki. Sprawdź czujnik jakości oleju. Sprawdź czujnik multimetrem cyfrowym i wymień go w razie potrzeby. Zwróć uwagę na mechaniczne zużycie silnika. Sprawdź fizycznie ciśnienie oleju za pomocą mechanicznego manometru. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Sprawdź, czy poziom oleju jest prawidłowy, czy nie jest on rozcieńczony paliwem lub płynem chłodzącym oraz czy nie jest gęsty i ospały. W razie potrzeby uzupełnij lub wymień olej przed kontynuowaniem diagnostyki. Przeprowadzić pełną kontrolę wzrokową wiązki przewodów w poszukiwaniu uszkodzonych, spalonych, odłączonych, zwartych lub skorodowanych wiązek i złączy. W razie potrzeby napraw, skasuj kod P dwieście pięćdziesiąt dwa B i ponownie przeskanuj system, aby sprawdzić, czy kod powróci. Sprawdź okablowanie za pomocą multimetru po stwierdzeniu braku widocznych uszkodzeń. Sprawdź czujnik jakości oleju pod kątem rezystancji, uziemienia i napięcia odniesienia. Porównaj wszystkie odczyty z tymi wskazanymi w instrukcji. W razie potrzeby wymień kable, aby upewnić się, że wszystkie odczyty są zgodne ze specyfikacjami producenta. Pamiętaj, aby odłączyć czujnik jakości oleju od P C M podczas kontroli rezystancji i ciągłości, aby uniknąć uszkodzenia sterownika. Sprawdzanie ciśnienia oleju. Konieczne jest sprawdzenie, czy ciśnienie oleju mieści się w zakresie określonym przez producenta. Można to zrobić, podłączając manometr do silnika. Użycie skanera nie jest zalecane, ponieważ skaner wykorzystuje te same informacje, co P C M. P C M i skaner mogą wskazywać stan ciśnienia oleju na podstawie nieprawidłowych danych. Zarejestrowanie odczytu przez miernik może potrwać kilka sekund, ale po około dziesięciu sekundach odczyt powinien się ustabilizować. Zanotuj odczyt i porównaj go z wartością podaną w instrukcji. Poczekaj, aż silnik się rozgrzeje, obserwując wskazania wskaźnika. W miarę rozgrzewania się silnika może nastąpić niewielki spadek ciśnienia wskazywanego przez manometr. Ciśnienie oleju nie powinno jednak spaść poniżej minimalnej wartości określonej w temperaturze roboczej silnika. Odczyty ciśnienia oleju, które spadają poniżej dopuszczalnych dolnych limitów, wskazują na nadmierne zużycie lub inne problemy mechaniczne wewnątrz silnika. W takim przypadku zwykła wymiana czujnika jakości oleju nie rozwiąże problemu z błędem P dwieście pięćdziesiąt dwa B. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P dwieście pięćdziesiąt dwa B może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich. B M W, Buick, Cadillac, Chevrolet, Ford, G M C, Mercedes-Benz, Volkswagen. Przy kodzie usterki P dwieście pięćdziesiąt dwa B czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P dwieście pięćdziesiąt dwa A, P dwieście pięćdziesiąt dwa C, P dwieście pięćdziesiąt dwa D, P dwieście pięćdziesiąt dwa E.